Gramatyka języka angielskiego ma w sobie mnóstwo trudnych konstrukcji gramatycznych, których w ogóle nie potrzebujesz, aby swobodnie posługiwać się angielskim. Opanuj trzy najprostsze czasy i już sobie poradzisz w większości sytuacji. Jeśli jesteś ambitny, opanuj jeszcze dwa i twój angielski będzie niesamowity. To jest wszystko, czego Anglik używa w 96% sytuacji. Ale zaraz, te pozostałe 4% sytuacji? Te kolejne 7 czasów, mowa zależna, tryb przypuszczający i w ogóle? Odpuść sobie lub zostaw to na później. Nie musisz tego umieć. Ja to umiem. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz potrzebowałem tego użyć. Ba, powiem więcej. Znajomość pozostałych angielskich czasów utrudni ci komunikację. Na przykład kilka lat temu pracowałem z Emilią, która przez wiele lat uczyła się angielskiego w szkole i na kursach językowych w pracy. Znała już całkiem nieźle 10 angielskich czasów, ale kompletnie nie mogła wydusić z siebie zdania. Dlaczego? Bo nigdy nie była pewna, którego z tych czasów użyć. Zbyt dużo opcji do wyboru doprowadzało ją do paraliżu. Kamień spadł jej z serca, gdy powiedziałem jej o tych statystykach, że może używać tylko tych najprostszych 5 czasów i to wystarczy. Gdy zdjęła z siebie tamtą presję, to już na kolejnym spotkaniu opowiadała mi płynnie po angielsku o swoich wakacjach w Grecji.